Witajcie w kolejnym odcinku Fantastycznych Wiadomości. Dzisiaj przed Wami 7 interesujących informacji, więc nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania. Zaczniemy od dwóch informacji związanych z fanowskim magazynem Biały Kruk. Pierwszą jest fakt, że już niebawem, bo 3 września o godzinie 18 odbędzie się transmisja z cyklu Biały Kruk Live, w której gościem będzie Paweł Majka, a tematem jego najnowsza książka Aż zobaczycie ogień. Spotkanie poprowadzi Grzegorz Czapski. Warto się zainteresować, bo Grzegorz zna się na rzeczy, a sam Paweł Majka ciekawym jest rozmówcą. Drugim newsem ze strony Białego Kruka jest fakt, że redakcja szuka osób do pomocy. Konkretniej zaś to korektorów i redaktorów, osób do oceny opowiadań oraz wsparcia przy prowadzeniu social mediów. Jeżeli więc chcecie włączyć się w taką fanowską inicjatywę, to warto się zainteresować. Pamiętajcie jednak, że pieniędzy z tego nie będzie, ale za to można sobie wpisać do CV albo zaliczyć praktyki studenckie. Więcej informacji znajdziecie pod linkami w opisie. W sobotę 27 i niedzielę 28 września odbędzie się piąta edycja Węgrowskiego Konwentu Fantastyki Świat Wyobraźni. Impreza zdaje się nie posiadać własnej strony internetowej, a jedynie wydarzenie na Facebooku, ale jest na nim napisane, czego można się spodziewać. Strefa gier bez prądu, strefa gier fabularnych, strefa gier elektronicznych, strefa cosplay z fotobudką, strefa literacka, strefa azjatycka, strefa muzyczna, strefa dziecięca, strefa wystawców. A dodatkowo konkursy. Dwa konkursy cosplay, cosplay dla początkujących z podziałem na grupy wiekowe oraz konkurs cosplay dla młodzieży i dorosłych, dla osób, które samodzielnie przygotowują stroje. Oraz drugi konkurs piosenki bajkowej. Będzie też seans filmowy, dwa koncerty, teatr ognia oraz gra miejska. Wstęp jest bezpłatny. Linki macie w opisie i zachęcam do poświęcenia wydarzeniu uwagi. Pod koniec września w Płocku odbyć ma się impreza o nazwie Trzeci Festiwal Książek w Płocku. Organizatorem wydarzenia jest Polskie Stowarzyszenie Autorów Niezależnych Samowydawcy, a wśród zaproszonych gości znalazło się sporo znanych nazwisk. Joanna Bator, Radek Rak, Andrzej Pilipiuk, Robert Małecki, Franciszek Piątkowski. Wejście na wydarzenie jest bezpłatne. I to właściwie tyle, co mogę wam powiedzieć. Nie ma jeszcze programu wydarzenia, więc ciężko go ocenić. Albo, żeby być dokładnym, nie ma programu wydarzenia na jego stronie internetowej, bo jakieś fragmenty pojawiają się na facebookowym profilu wydarzenia. Tym samym, do którego nie da się przejść z oficjalnej strony, bo linki nie działają. Jeżeli ktoś mieszka w okolicy i ma ochotę spróbować, to teraz już wiecie, że można.
Wydawnictwo Rebel ma coś ciekawego dla fanów komputerowego Wiedźmina. Tak się bowiem składa, że jeszcze w tym roku do sprzedaży trafi fizyczna wersja gry Gwint. Na ile się orientuję, nie jest to po prostu reedycja tych kart, które kiedyś dodawane były do kolekcjonerek, a nowe, zrebalansowane pod wszystkie 5 frakcji. Zasady też są zbliżone do tych, które znamy z Wiedźmina 3, a nie z samodzielnej gry komputerowej Gwint, która z tym z trójeczki znacznie się rozeszła. Ciekawe, co z tego wyjdzie i jak będzie z balansem rozgrywki, bo chwilowo za niecałe 150 zł dostajemy ponad 400 kart. Nie będę oceniał, czy to uczciwa cena, czy nie. Jestem szczerze ciekaw waszych opinii na ten temat, bo mnie nieco przytłacza fakt, że to już ponad dekada od trzeciego Wieśka. Wydawnictwo SQN udostępniło na swoim Pinterestie tapety na telefon. Nawiązują one bezpośrednio do książek wydawnictwa. Jeśli więc macie jakieś tytuły, do których jesteście szczególnie przywiązani, albo których grafika szczególnie wam się podoba, to teraz macie jeszcze łatwiejszy sposób na to, żeby zabrać je wszędzie ze sobą. Wszystko oczywiście jest darmowe, a link macie w opisie. A teraz czas na jeden z newsów, który umknął mi wcześniej, a nie powinien. Otóż 14 września w TVP i na TVP VOD o godzinie 20:25 premierę będzie miał serial Drelich na podstawie powieści Jakuba Ćwieka o tym samym tytule. I wiem, że to nie fantastyka, ale to nic i tak warto się zainteresować. Może być z tego naprawdę ciekawa rzecz, jestem szczerze ciekaw, czy okaże się sukcesem. Samemu Ćwiekowi zaś serdeczne gratulacje. To duże osiągnięcie. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Paskud.